Wygląda ciekawie. Patrzcie, jajka! Ja mam większe. Nie widziałeś, jakie ja mam ogromne. Zaczyna Lana. Nie, niech Mike zaczyna. Ja? No dobra. Tylko że skorupka tego jajka jest zbyt twarda. Co mam z nim zrobić? Użyj tego, powinno ci pomóc. Dzięki. Okej. Fu, ochyda! Teraz jestem pokryty surowym jajkiem. Lana, za wcześnie się ekscytujesz. Ty też masz przed sobą jajko. Ale będę mądrzejsza. Po co miałabym się dławić surowym jajkiem, skoro mogę z niego zrobić sadzone? Będzie małe, ale bardzo pyszne. Okej, czas na najprzyjemniejszą część. Życzcie mi smacznego. Próbuję. Jak dobre? Bardzo dobre. Lili, teraz ty. Muszę szybko rozprawić się z tym jajkiem. Rozbiję je rękami. Co jest w środku? Pokaż! Zaraz sami się przekonacie. Okazuje się, że to nie jest jajko. To piniata. Ej, ostrożnie! Nie bij nas! Wszystkie kawałki lecą prosto na nas. Spójrzcie na to, tu jest cała masa smakołyków. Wy dostaliście paskudne jajka, a ja przysmaki. Może się z nami podzielisz? Podzielić się? No dobra, niech będzie. Wow, moje ulubione płatki śniadaniowe. Też je lubię. Tak dużego opakowania nigdy wcześniej nie widziałam. Lili, tym razem masz pecha. Co w tym takiego śmiesznego? Może moje małe kółeczka będą smakować o wiele lepiej niż wasze. To znaczy kółeczko. Czy naprawdę jest tylko jedno? Szkoda. Zapiję je mlekiem. Mimo że nie ma go tu zbyt dużo. I co? Najadłaś się? Bardzo zabawne. Mike, twoja kolej. W końcu! Jestem taki głodny! I spragniony! Co za barbarzyński sposób jedzenia płatków. Ochyda. Dlaczego ochyda? To było bardzo, bardzo dobre. Lana, teraz ty. Chcę zjeść płatki jak normalny człowiek, tylko zamiast talerza użyję miski. Jestem pewna, że wszystko się tam zmieści. Te kolorowe płatki wyglądają przepysznie. Zgadzam się. A chcecie zobaczyć, jak pada deszcz z płatków? A to on. Spójrzcie. Płatki latają we wszystkich kierunkach. Odlot, co? Teraz czas zalać je mlekiem i zacząć jeść. Jestem naprawdę głodna. Podzielisz się? I tak masz za dużo.
Chyba nie ma zamiaru się dzielić. Trzeba będzie poczekać. W końcu wszystko zjadłam. O rany! Lana! Zdecydowanie przydałaby ci się teraz dieta. Jaki słodki tort! Twój tort jest słodki, a mój jest gigantyczny. Jeszcze nie widziałaś tortu Lany, patrz! Czy kiedykolwiek widzieliście tort większy od tego? Ja też nie. Niesamowite. Wasze maleństwa wyglądają wręcz żałośnie w porównaniu z moim ciastem.
All right, all right, all right.
No i śmiej się. A ja w międzyczasie zamierzam delektować się smakiem mojego choć małego, ale jakże uroczego tortu. Mam odpowiednią serwetkę, widelec i nóż. Już czuję, jakie to będzie pyszne. Rewelka. Nie widzę sensu w przeciąganiu jedzenia tej pyszności. Zjem wszystko naraz. Gotowe. To było dobre. Lili, twoja kolej. No nareszcie. Nie potrzebuję widelca, żeby pochłonąć takie pyszne ciasto. Będę jadła rękami. Jedzenie rękami jest takie niekulturalne. Ale jakie dobre. I dlaczego tylko rękami? Świetnie radzę sobie bez nich. Z czego się śmiejecie? Jesteście po prostu zazdrośni. Lana, dość tych bzdur. Lepiej szybko zjedz swoje ciasto. Z przyjemnością. Jestem taka podekscytowana. Wow, jest jak bóbr gryzący drzewo. I to niby ja obrzydliwie jadłam. I co z tego? O nie! Pomóżcie mi! Ojej, to musiało boleć. Chociaż pewnie smakowało naprawdę dobrze. No było troszkę nieprzyjemne, ale nie szkodzi. To wszystko? To najmniejszy arbuz, jakiego w życiu widziałam. Mój jest całkiem niezły. A ja mam największego arbuza na świecie. Prawda, Lana? Tak, Lili. Co to za niesprawiedliwość? No cóż, przynajmniej będę mogła uporać się z moim arbuzem w mgnieniu oka. Pyszny. Spójrzcie, to naprawdę arbuz, ale jest bardzo, bardzo mały. Znam fajny sposób na zjedzenie połówki arbuza w mgnieniu oka. Rewelka. Mike, teraz twoja kolej. Nie dam rady zjeść arbuza tak szybko. Najpierw muszę go rozciąć. Do tego posłuży mi ten nóż. Tadam! Teraz zręcznym ruchem ręki pozbędę się niepotrzebnej skórki. Tak, aby przede mną pozostał tylko najbardziej soczysty miąższ. No to czas na degustację.
O tak! To bardzo dojrzały i słodki arbuz. Już czuję, jak jego sok rozlewa się po całej mojej twarzy. Brzmi dość obrzydliwie. Czemu? Wręcz przeciwnie, to całkiem pyszne. Oj, nie sądzę, żeby mój żołądek był zadowolony z arbuza, którego zjadłem z pestkami. Wystarczy, odwróć się! Nie, nie strzelaj do mnie, stop! Już po wszystkim, skończyły mi się pestki. Dziewczyny, przepraszam, nie chciałem. No to teraz ja. Mam jeden nietypowy pomysł, jak dostać się do najsmaczniejszego miąższu. Myślę, że zrobię to za pomocą wiertarki. Gotowe! I niby jak będziesz jadła przez taki mały otwór? Nie chcę przez niego jeść. Tutaj umieszczę kranik, żebym mogła później napić się soku z arbuza. Podstawiam szklankę i nalewam. I to wszystko? Na pewno nie można się napić taką ilością soku. Czemu nie? Wystarczy dla owadów. Co w tym takiego śmiesznego? Trzeba tylko troszkę poczekać i będę miała mnóstwo pysznego soku z arbuza. Okazuje się, że czekanie nie jest takie łatwe. I już? Sok gotowy? Wow, Lili zasnęła. A my możemy go wypić. Spróbujemy. Ojej, co się stało? Gdzie moja szklanka? Wstydźcie się, złodzieje! Nie pozwolę wam wypić mojego soku. Poradzę sobie z nim sama. Patrz, cała się polałaś! To takie pyszne!
Najpierw chcę gofry. Nie widzę, co tam jest. Ojej, to nie jest zdrowe. Gofry? To proste. Wystarczy ubić jajka i dodać cukier. Dużo cukru. A trzepaczka zrobi resztę. Ojej!
Oh, come on!
Uff, trzepaczka już nie jest potrzebna. Mąko, twoja kolej. A wsik! Oj, przepraszam, babciu. Nie chciałam. Dobra. Ojej, to było niechcący.
Oh, man!
Zaraz to sprzątnę. Powolutku. Uważaj, kochanie. Pozostało tylko wlać ciasto do gofrownicy i mamy wspaniałe gofry. A co wymyśliła babcia? Zawsze mam przygotowane ciasto na takie okazje, więc moja wnuczka będzie najedzona. No i proszę.
I've got it.
Cukier jest nudny. Ja zrobię gofry z cukinii.
Gotcha!
Ucieramy. Dodamy 2 jajka. No i oczywiście mąkę. Gofry będą jak z najlepszej restauracji. Kolorowe i zdrowe. Super.
Mierzymy czas. Nasze gofry są gotowe. Wow, sama bym je zjadła. Ale zostawię dla siostrzyczki. Dodam bitej śmietany i owoców. Pięknie. Owoce są dobre, ale syrop klonowy dopiero robi robotę. To jest przetestowane i bardzo smaczne. Wnuczka będzie zachwycona. Nadchodzą gofry z cukinii szefowej kuchni. Troszkę mięty i niesamowite danie gotowe. Voila! Super. Cukinia? No nie wiem. Spróbuję gofrów siostry. Ojej, a co to jest? Owoce? Fuj, nie lubię ich. To natychmiastowa dyskwalifikacja. To wygląda dobrze. Ale czy jest smaczne? Uwielbiam zielony kolor. Chyba zjem kawałek. Ech, to jest obrzydliwe. Nie lubię tego. Zobaczmy, co zrobiła babcia. Wow, to jest pyszne. To jest zwycięzca. Chcę więcej. Tak się cieszę, że ci smakowało, kochanie. Jedz na zdrowie.
No.
Na drugie chcę rolki. Zrobi się łatwizna. Co to są rolki? Zobaczę, co szefowa kuchni robi. Gotuje ryż?
What?
Dobrze, dobrze, nie przeszkadzam. Zrobię to samo. Gotuję rolki.
I've got it.
Ryż i wodorosty? Ochyda. Lepiej wezmę żelki. A kuku! Moje ulubione misie. Pozostało tylko ładnie je ułożyć. To jest to. To są roleczki. Siostrzyczka na pewno to doceni.
I've got it.
Dobra robota, kochanie. Co dalej? Ojej, szefowa kroi wodorosty? Rozumiem, tylko coś mi to nie wychodzi. Awokado? Mam. Ups, przepraszam. Nie martw się, babciu. Od teraz wszystko będzie proste. Pokażę ci. Zapamiętałaś? Wow, no jesteś prawdziwą mistrzynią. Szkoda, że wszystko mi się zepsuło. Ojej. Ale wiem, co robić. Pokroję ogórka i włożę do niego nadzienie.
Myślę, że wyszło całkiem nieźle.
Awesome! Come on!
Jesteśmy gotowe. Wyliczanka pomoże mi zdecydować, od kogo zacząć. Super! No właśnie tego chciałam!
Cool!
Rolki z ogórkiem? Ja tego nie zjem. Wow, odlot! To jest naprawdę dobre.
Amen!
Siostra wygrywa. Hurra, dziękuję! Chcę kawę. Oj, czy już zaczęliśmy? Zaraz wszystko przygotuję. Kawa to prościzna. Wezmę lód, syrop czekoladowy, no i oczywiście kawę. Już prawie gotowe.
Yahoo!
Zostało tylko ubić mleko. Oj, czy to deszcz, czy znowu ty? Ostrożnie! Babcia ma saszetkę kawy rozpuszczalnej, która leży od dłuższego czasu i nie trzeba nic gotować. Och, co za zapach! Sekretem sukcesu jest bita śmietana. Uwielbiam ją. I posypię jeszcze Oreo na wierzchu.
Okay.
O tak! Totalna uczta! Tadam! I słomka. To niepoważne. Do najlepszej kawy potrzebne są najlepsze ziarna. Teraz zmielę je w specjalnym ekspresie i zwycięstwo mam już w kieszeni. Zaczynamy. Perfekto. Czujecie ten boski smak? Tak pachnie dzieło sztuki. Teraz możemy zaparzyć kawę. Jest to wiele lepsza i smaczniejsza niż z saszetki. Oczywiście nie zapominamy dodać mleka. To nie tylko dla smaku, ale także dla wyglądu. Wspaniała robota.
Awesome! Come on!
Najpierw spróbuję tej kawy tutaj. Ojej, jest taka pyszna! A do tego moje ulubione Oreo. Super! A co to za cudo? O fuj, to jest obrzydliwe. A trzecia kawa ładnie pachnie. Ale źle smakuje. Decyzja zapadła. Siostra wygrywa. Hurra, jestem mistrzem! Zróbcie mi frytki. Oczywiście. W porządku, kochanie. Świetnie. Do frytek potrzebujemy oleju. A dobra, wleję wszystko. Tak będzie szybciej.
Yahoo!
Ciao.
Dobrze, że mam mrożone frytki.
Amen.
Zapomniałaś przykryć patelnię. Aj, wszystko się pali. Pospiesz się i zgaś ten ogień. No kto tak robi? Do smażenia frytek nie potrzeba tak dużo oleju. Zobacz. Doskonale. Fryteczki wyszły wspaniałe. Myślę, że moja wnuczka je pokocha. Dodam keczupu. Ona go uwielbia. No i o to chodziło.
I've got it!
A ja najpierw usmażę ziemniaki, a następnie rozłożę je na serwetkach, tak aby ociekły z nadmiaru oleju. Boczek pomoże mi ładnie podać danie, no i sprawi, że będzie jeszcze smaczniejsze. Voila! Co o tym sądzicie? Super! Ale co ja mam zrobić? Już wiem! Ułożę żelki w kształcie frytek i poleję je słodziutkim syropem. Świetny pomysł.
Come on!
Ile tu jest frytek? Wezmę te. Wow, są świetne. Babcia wykonała dobrą robotę.
Okay.
A co to jest?
What?
Nie znoszę bekonu. Przepraszam, szefowo. Zobaczmy, co zrobiła siostra. Ciekawe. Podoba mi się. To zdecydowanie jest zwycięzca. Kogo wybrać? Wygrywa babcia.
Cool!
Ja? Dziękuję. Babcia nakarmi wszystkich.
Frytki. Pyszne, smażone. Łatwizna. Nasi profesjonaliści wszystko zrobią. No, no, muszę najpierw rozgrzać olej, żeby zrobić najbardziej chrupiące i najpyszniejsze ziemniaczki. Przy okazji oto one. Zaraz wszystko będzie gotowe. Kroimy ziemniaki na duże kawałki. Takie ziemniaczki robiła dla mnie dawno na wsi moja babcia. Nazwijmy to ziemniaczki po wiejsku. Fuj, to wygląda obrzydliwie. Najpierw obiorę ziemniaki. Babcia nie wie, że trzeba pozbyć się skórki. To dziwne. Kurczę, ziemniaków zrobiło się mniej. Co robić? Wiem, nie muszę ich obierać nożem. Spróbuję obieraczką do warzyw. No, tak lepiej.
Oh my God!
Obrałem ziemniaki i mogę zacząć kroić. Mam tu akurat ciekawy gadżet, który pomoże mi pokroić ziemniaki w równe kawałeczki. Idealnie, prawda? Pokroiłem już wszystko w kilka sekund. Naprawdę jestem geniuszem. Za chwilę odpadną wam szczęki. Nie będę używać patelni i kuchenki. Mam tu specjalną frytkownicę, która zrobi prawdziwe frytki jak w maku.
Wow, on robi to tak fajnie. A co ze mną? Mam tylko garść obierków, a gdzie ziemniaki? Wszystko przychodzi z doświadczeniem, moja droga. Powinnaś kiedyś wpaść do mojej kuchni, może czegoś się nauczysz. O ile jeszcze można cię czegoś nauczyć. Wasz chemiczny keczup jest okropny. Zrobię własny, prawdziwy i zdrowy keczup ze świeżych pomidorów. Dodamy troszkę czosnku dla ostrości. Pachnie wspaniale. Brakuje tylko papryczki dla koloru i lekkiego twista. Rewelka. Okej, już wiem, że dałam ciała z tymi ziemniakami, chociaż chwileczkę. Jesteśmy z młodego pokolenia, a my lubimy ułatwiać sobie życie. Po co gotować, skoro można zamówić? Oto i moje frytki. No i sos. Wow, pięknie! Dokładnie tak jak chciałam. To od razu odpada, a to bardziej przypomina frytki. Ojejku, jakie ostre, aż parzy! Nie, to nie dla mnie. Czy to frytki z KFC? Uwielbiam je. Siostrzyczko, jesteś najlepsza. Twoje frytki wygrywają. Gratulujemy. A teraz mam ochotę na jajka. Dacie radę? Wydaje się łatwe. Stacy, nie powinnaś w to wątpić. Wszystko będzie gotowe. Zrobię moje jajka z babciną miłością. To mój sekretny składnik. Wygląda jak zwykła kiełbasa, ale teraz to serduszko. Wbiłam do niego jajko. Stacy lubi coś takiego, palce lizać.
Bingo!
Mam pomysł. Nigdy nie robiłam jajek, ale na bank zrobię najlepsze jajka na świecie. Jestem pewna swoich umiejętności. Improwizacja jeszcze nigdy mnie nie zawiodła. Nie udało mi się uratować żółtek, ale to nawet lepiej. Zobaczcie, jak kolorowo i pięknie wyszło. Ojej, coś się chyba przypala. Dodam troszkę mleka, to powinno pomóc. Wszystko pod kontrolą, nie martw się, babciu. Jenny znowu próbuje wszystkich otruć. Tej dziwnej patelni nie potrzebuję, a to mi się przyda toster. Podpiekę ten cudowny, świeży chlebek i położę na nim jajko. To na pewno będzie bardziej sycące niż jakaś tam kiełbasa. Dodam troszkę awokado. Już posiekałem do niego trochę cebuli i czosnku. Tak, aby urozmaicić smak. Powinno być pyszne. Wybrałem najbardziej dojrzałe awokado, jakie udało mi się znaleźć. Będzie idealne dla guacamole. Mam już wszystkie składniki, można zacząć mieszać. Używam do tego blendera. Chleb gotowy. Trzeba tylko posmarować go guacamole. A teraz jajeczko. Nie chcę robić klasycznego jajka sadzonego, jest zbyt nudne. Zrobię jajko w koszulce. Kluczem do sukcesu jest piękne podanie. Wygląda cudownie. Mój nauczyciel byłby ze mnie dumny. Wszystko w moim daniu jest idealne.
Co ja mam zrobić? Wiem, moje jajka zdecydowanie uratuje pyszny ketchup i musztarda. Od razu zrobiło się kolorowo i bardziej apetycznie. Mała Stacy na pewno to pokocha. To wygląda okropnie. A to wręcz przeciwnie, jest naprawdę urocze. Chcę tego szybko spróbować. Z widelcem i nożem coś mi nie idzie, spróbuję rękami. Ale to jednak trzeba zjeść za pomocą sztućców. Wygląda świetnie, spróbujmy. No, nie jest takie dobre. Przyznaję zwycięstwo jajkom babci. Babciu, gratulujemy! Chcę pizzę. Zrobicie mi ją? Proszę. Nie ma problemu. Co wymyślić? W porządku.
Forget it.
Spróbujmy popracować z ciastem. Całkiem fajne w dotyku, niczym slime. Ojej, jakie lepkie. Fu, to nie jest tak przyjemne jak slime. Mam kilka pomysłów. Nie chcę robić ciasta. To zajmuje zbyt dużo czasu. Lepiej przygotuję błyskawiczną pizzę. Robi się ją na patelni i jest bardzo prosta. Na patelnię wlewamy olej. Właśnie tak. A następnie gotowe ciasto. Całość polewamy keczupem i dorzucamy warzyw. Warzywa dają siłę naszemu organizmowi, więc trzeba je jeść w dużych ilościach. Słuchajcie swojej babci, ona zawsze wam da dobrą radę. Dorzucamy sera, przykrywamy pokrywką i czekamy, aż będzie w pełni upieczone. To po prostu obrzydliwe, babciu. Miałem o tobie lepsze zdanie, jeśli chodzi o gotowanie, a ja zrobię najlepsze ciasto w historii. Ten przepis dał mi znany kucharz z Włoch, a oni na pewno wiedzą wszystko o cieście do pizzy. Będę potrzebował mąki, oleju, soli i cukru. Wszystko mieszamy? Uff, gotowe. Wyglądam jak włoski szef kuchni? W porządku, kładziemy pepperoni. Nie będziemy go żałować. I dużo, dużo sera, żeby się pysznie rozciągał. Gotowe! Nadszedł czas, aby wstawić całość do piekarnika. Super! Ja też chcę obracać ciastem jak szef kuchni. Wychodzi mi? Kurczę, spadło. No, troszkę brudne, ale nie szkodzi. Co by tu wymyślić? Kurczę, wiem! Mam tu oliwki i ketchup. Widziałam w filmach, że we Włoszech robią taką pizzę. Dodajmy więc ketchup i dużo oliwek. Trochę papryki i kiełbasy. No i zawijamy. Zrobię zamkniętą pizzę. Upieczemy ją w tosterze, żeby było szybciej. Genialne, prawda? O, już gotowa. Wyciągamy. Ojej, jaka gorąca!
Oh, forget it.
Moja włoska pizza jest gotowa. Ależ tu cudownie pachnie. Stacy, pospiesz się i spróbuj. To wygląda nietypowo. Co to jest? Czy to pizza? Nie pachnie zbyt dobrze, fuj. Nie zjem tego.
Okay.
A to co? Jakie kolorowe, spróbuję. Nie jest zła. Wow, a ta pizza wygląda idealnie. Dokładnie tak jak chciałam. Już mi ślinka cieknie. Niesamowita. Pizza szefa wygrywa. Gratulacje, szefie. Ostatnim daniem, na jakie mam ochotę, są pankejki. Super, bo mistrzowie robienia pankejków są tutaj. Zaraz nasmażymy najlepszych pankejków dla mojej kochanej wnusi. Jakie rumiane. Moje pankejki są pyszne, aż palce lizać. Jenny, pospiesz się i gotuj. Jasne, babciu. Wyleję całe ciasto i będę miała jednego wielkiego pankejka. Nie zapomnijmy o kolorowej posypce. Stacy ją uwielbia. Pachnie wspaniale. Zrobiłam już całą górę pankejków. Poleję je słodkim syropem klonowym. Dobrze, że Bóg gotowania tego nie widzi. To jest profanacja. Zaraz zrobię najlepsze pankejki na świecie. Najwyraźniej tylko moje będą jadalne. Dodałem nutelli do ciasta i wszystko wymieszałem. Pozostało tylko udekorować całość owocami i skropić pysznym syropem truskawkowym. No to zaczynam. Troszkę cukru pudru też nie zaszkodzi. Wow, jak wszystko pysznie wygląda. Ojej, jak ładnie!
Okay.
To wygląda podejrzanie, spróbujmy. Fuj, to nie jest dobre. A co my tu mamy? Pancake'i mojej babci. Zawsze są świetne. A to co? Czekoladowe pancake'i. To dopiero bomba. Najlepsze pancake'i, jakie jadłam w życiu. Ale i tak wolę smakołyki babci, są bardziej domowe.